Nazywam się Milena Mosioł, chodzę do zespołu szkół spożywczych i hotelarskich w Radomiu. Um, um, zaprezentuję śpiew. Um, interesuję się tym od dziecka, ale nigdy nie zajmowałam się tym na poważnie, dlatego chciałam teraz dać siebie wszystko.
Mhm. A jaki utwór to będzie?
Patrycja Markowska, Gdy już zgasną światła.
Przerywa noc zbyt ciężki sen, czy warto znów nieznane biec? Najchętniej bym wtuliła się w tę ciszę, lecz świat woła mnie. W letargu tym mijają dni, nadzieja już opada sił. Pod skórą mam wciąż tamte dni, bo zapach nas dodawał sił. Nawet ja smutek w sobie mam, gdy już zgasną światła, zniknie magia. Pragnę, byś przytulił mnie i ukoił lęk. Jak w filmie znów za szybko się zmieniają dziś obrazy te. Zabrakło tu twoich łez, obdarta sił, zgubiłam śmiech wyblakłych miejsc, zbyt wiele znam. Niech oczy me wyblakną też w tym tłumie dziś. Odszukaj mnie, zatrzymaj noc, nie straćmy jej. Nawet ja smutek w sobie mam, gdy już zgasną światła, zniknie magia. Pragnę, byś przytulił mnie i ukoił lęk. Nawet ja samotności smak, gdy już zgasną światła, zniknie magia. Pragnę, byś zatrzymał mnie ciepłem gasząc łzę.
Ciepłem gasząc łzę. Nawet ja smutek sobie mam, gdy już zgasną światła, zniknie magia, pragnę, byś przytulił mnie i ukoił lęk, nawet ja samotności smak. Gdy już zgasną światła, zniknie magia, pragnę, byś zatrzymał mnie ciepłem gasząc łzy, nawet ja.
No wreszcie na scenie pojawił nam się lwi pazur. Prawdziwe takie, muszę ci powiedzieć, emocje. Masz bardzo ciekawą bar- barwę głosu. Według mnie dobry repertuar, tak jak to Patrycja Markowska śpiewa z takim pazurem. Myślę, że myślę, że e, publiczność jest usatysfakcjonowana twoim występem, jestem na tak.
Dziękuję bardzo.
Ja powiem szczerze, że jestem zaskoczony, ale tak mile zaskoczony, bo jak tutaj do nas przyszłaś, weszłaś, przedstawiłaś się, to taka się wydajesz taką bardzo spokojną, delikatną dziewczyną, a tutaj to wykonanie Patrycji Markowskiej, tak jak powiedział Piotrek, z takim dużym pazurem, no przyjemnie się tego słuchało, jestem na tak.
Dziękuję bardzo.
Ja natomiast przyjemnie tego nie słuchałem. Moim zdaniem zły dobór repertuaru. Miałem, nie wiem, czy ta piosenka taka jest, czy ona nie jest, nie znam tej piosenki. W kółko śpiewałeś jedno i to samo. Mi się to nie podobało, ale tak jak e, mówili moi poprzednicy, talent masz ogromny, masz potencjał, masz kawał głosu, ale nie urzekłaś mnie tą piosenką, ani tym repertuarem i dzisiaj jestem na nie.
Dziękuję bardzo.
Powiem ci, że mam trudną tutaj decyzję teraz do podjęcia, ponieważ nie ukrywam, że ja się również waham między tak a nie. Powiem ci dlaczego. To znaczy tutaj na pewno był problem na początku techniczny. Ja tak pokazywałam chłopaki, żeby trochę podkład głośniej do góry. Później okazało się, że mikrofon również był za głośno <laughs> w stosunku do podkładu. Może wtedy bałaś się po prostu zaryczeć, bo ja w przeciwieństwie do Łukasza znam ten numer i... I ty tak troszeczkę go odśpiewałaś, wiesz? Brakowało mi właśnie tej emocji. Może dlatego, że ten mikrofon był faktycznie trochę za głośno. On... Taka monotonia trochę się wkradła w ten utwór, a on jest naprawdę pełen energii. Natomiast masz talent, całkiem fajny masz ten głos, więc no cóż, ja jednak dałabym szansę. Co to? No bo tak, dwa razy tak, raz nie, moja decyzja. <laughs> A wy jesteście na tak czy na nie? Kto jest na tak? Na tak, najpierw na tak. Głosy na tak, głośno. No słabo te taki. A kto jest na nie? Nikt. Mało aktywna <laughs> publiczność. Dobra, damy ci szansę, jestem na tak. W takim razie zapraszam do półfinału.
Dziękuję bardzo.
Stres był duży, ale udało się. Jeden głos na nie. Bardzo cię to zabolało?
Czy nie, w sumie nie zabolało mnie w ogóle, ponieważ sama słyszałam, jak było, trochę nie wyszło ze sprzętem, no ale cieszę się ogólnie, że przeszłam, że dali mi szansę.